We Francji prawdopodobnie rząd za chwilę upadnie, to są informacje z przed chwili przecież. Dlatego jeżeli by, a to ma o tyle fundamentalne znaczenie, że jeżeli by założyć, że w, we Francji dałoby się stworzyć rząd prawicowy, we Włoszech by się rząd prawicowy utrzymał, w Rumunii jest też teraz szansa, bardzo duży przewrót w prawą stronę, no to tu już jest blisko stworzenia jakiegoś takiego konglomeratu, razem, razem oczywiście liczę też te mniejsze państwa, Orbana i tak dalej, który mógłby tworzyć mniejszość blokującą w Radzie. Ja wytłumaczę, na czym to w skrócie polega. Polega to na tym, że trzeba mieć trzydzieści pięć procent, znaczy trzeba mieć głosy z państw, które mają trzydzieści pięć procent powierzchni, a ponieważ Francja i Włochy mają, Włosi są z nami w grupie, to znaczy Meloni, no są dużym państwem, to są w stanie zablokować każdą decyzję w, w Radzie Unii Europejskiej. I jeżeli by coś takiego się wydarzyło, to to by był naprawdę game changer. I ja czuję, to nie każdy panu powie, ale ja czuję, że my naprawdę jesteśmy, my jesteśmy blisko.